Na drodze do wspomnień to Kuba Badach, niezawodny, jeśli chodzi o melodię, jeśli chodzi o szlachetność, pewną szarm. Zresztą dzisiaj Kuba jest w Warszawie i wystąpi na finał festiwalu Poetycka Dolina w Dolince Służewieckiej i tam Kuba zdaje się około 20, między innymi pewnie premierowo live i ta piosenka. No i mam nadzieję, że to jest także zapowiedź jakiejś płyty długogrającej, bo od tego albumu.
Gdy już nie chce ci się gadać i już nie chce ci się płakać i śmiać, niech się dzieje, co chce. Wiem, że czasem życie boli, nie wystarczy siła woli, kiedy dwoi się i troi to, co